Banki masowo wykupują złoto. Czy coś wiedzą? Sprawdźmy. Tyle złota nie kupiono od pięćdziesięciu pięciu lat. Swój udział ma w tym także Polska. Tak, rok dwa tysiące dwudziesty drugi należał do banków centralnych. Ilość zakupionego przez nie złota sięgnęła poziomu niespotykanego od pięćdziesięciu pięciu lat. Wynika z najnowszego raportu Światowej Rady Złota. Skup ten był drugim najwyższym w historii. Polska z rezerwami złota w wysokości ponad dwieście dwadzieścia osiem ton zajmuje dwudzieste drugie miejsce wśród banków centralnych na świecie. I tutaj mamy tego konsekwencje. Tutaj mamy aktualny kurs złota. Zakupowały banki, szły w górę. Dzisiaj mamy, zobaczmy, o trzysta dolarów, tak, nie, sto dolarów dzisiaj spadek. Powiedzmy siedem dni byśmy wzięli, no to mamy, no to samo właściwie, no ale jest, jest tąpnięcie widać, nie? No, także tak to wygląda. W ciągu siedmiu dni tam mała pomyłka o trzysta dolarów, tak, prawie.